Młody, przynieś jeszcze węgla.
Dobra.
Zapraszam, kaszanka z grilla, biała kiełbaska, piwko.
Co się stało?
A Mietek już zaczął długi weekend.
A ja nie wiem, że Polskę stać, żeby tak cały tydzień nie pracować.
A Rostkowski mówi, że gospodarka przyspieszyła.
Ale ludzie zwolnili. Rostowski zakładał, że fotoradary zarobią 100 milionów, a zarobili tylko 7.
Oj.
A długi weekend idzie, to może się ludzie jakoś zmobilizują i dadzą mu zarobić.
W taki długi weekend to bardziej by ten Rostkowski na alkomatach zarobił.
To byłby hicior! Wynaleźć alkoradar, nie?
Oj, byłby.
Nie da się na odległość sprawdzić, czy ktoś pijany.
Co się nie da, da się.
Tak.
Ja poznaję pijanego, jak bardzo wolno jedzie. I samym poboczem, nie?
O,
Oj, jak wolno jedzie, to wcale nie znaczy zaraz, że pijany.
oczywiście.
Oj, Wala, znaczy, że albo pijany, albo jak to Paliko Dogowinie powiedział, katolicka...
Ej, nie przy dziecku.
A co?
Oj.
Katolicki wujek.
Tak.
<laughs>
A, wujek! A, ja widziałem, jak ostatnio pop z lewego pasa w prawo skręcał.
O!
No.
No bo pap też jak wujek jeździ, <laughs> tylko że jak prawosławny wujek.
A!
Ale przynajmniej trzeźwy jeżdżę.
Ale mamusia to by mogła być takim alkoradarem. Ona na 800 metrów wyczuwa alkohol.
No co ty?
No od Czyczynka wyczuwa, a on mieszka w linii prostej 800 metrów od nas.
Ty nosem wyczuwasz?
Nie nosem, uszami wyczuwam.
A jak?
No dzwonię do niego i jak bełkocze, no to wtedy wyczuwam, że już zaczął swoją buteleczkę. O.
A jak nie był koczy, trzeźwy.
Nie, to znaczy, że pojechał po następną. <laughs> No to zdrowie. Oby fotoradary zarobiły jak najmniej w ten weekend.
A tatko, a z czego jest zrobiony fotoradar?
No. No z czego? Z chciwości!